Psa nic nie pokona.
Dobra, ee... Stream odpaliłem.
Nawet
Ma po co opi opinie widzów, jak wszystko, jak wszystko działa? Opinia widzów, jak, jak działa wszystko, jest git? No to chyba wszystko działa git. Możemy grać. Chyba. Dobra, piesa, piesa zabita. Został tu jeszcze ich ran... raz oboza. No to to, zabawa mamy teraz z zabijaniem ich. Będzie przynajmniej co robić na live'ie. <laughs> No coś się walę.
Dobra. Kolejny martwy. Witam ziemniak, witam ziemniak, witam. Ja, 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 jak ci podoba live? Wybicia stworów w Gothicu. <laughs> Jakie masz zdanie o live'ie, powiedz mi? Tak blisko było. No ziemniak, mów. Albo pis. Jakie masz zdanie o live'ie? No i git, tak wszystko działa. Właściwie to jest wszystko, wszystko działa mi git na razie, to jest dobrze. To, to sam zabicie ich będzie ciężkie.
Okay. Pełno oczywiście skupienie musi być, pełne skupienie jest. Bo tego nie, to, to nie jest tylko łatwe zabić coś takiego, mając taką kiją broń. To jest broń z takim zasięgiem, że ja mogę sobie tym sobie w dół pogrzewać nic, e, kogoś zabić. Ale... Nie miałem szans, było... Dwa na jednego było, było nie fair. Nie zabiję dwóch na raz. Klepiemy mu. Klepię zaraz tej polnej bestii. Niech zre moje ciosy. Dobra, kolejna padła, została jedna. W końcu, bo w końcu leży, dobra. W końcu się zabiłem. Dobra, e, łuk do ręki. Bo tu nic nie ma ciekawego, tu jest zioła, o. Zioło wezmę. Ryzykowałem się życiem na nic. Super.
Dobra, już jestem. Wróciłem. Już wróciłem, gramy dalej. Dobra, gramy dalej. Idziemy oczywiście rowem. Bo czemu nie? Dobra, już jestem. Wróciłem. Już wróciłem, gramy dalej. Dobra, gramy dalej.
Stój!
Tak.
Wyglądasz na biedaka, nie potrzebujesz.
Dobra, próbujemy teraz. Jak coś, to nie jest bug, tylko to jest po prostu em, sekretne przejście. I za sześć murami właśnie sekret, jest sekret za sześciu murami. Wow. Wow. Ale ja mam lagi, co ja mam takie lagi mam?
Teraz mi się uda, patrzcie. Teraz, teraz mi się uda. Wie? Bo ja zaraz spadnę, to wiem, ja teraz spadnę. Tak, jestem tu. Zapisałem sobie teraz grę ładnie. I jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy bezpieczni do miasta.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Chyba oszalałem. Przypłynął.
Hej, Lares, ty stary draniu.
Trzymać od tego z daleka.
Jak się tu dostałeś?
Udało mi się w samą porę. Pamiętam.
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Więc wydostałem się z nim z kolonii. Zaraz po tym, jak bariera została zniszczona. Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara. Zawarł układ z właścicielem. Lee i jego chłopaki bronią.
Było dokładnie tak, jak mówisz. Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jasne. Lepsza siła i zręczność na pewno ci nie zaszkodzą.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Ucz mnie, nauczaj mnie, zręczności.
Już stał.
Dziękuję. E, teraz mi daj mi jest lepszy. E, dziękuję.
On się tak denerwuje.
To bo jak, jak, tu się, jak, tu, jak tu się robi ankietę, powiedzcie mi. Jak tu się robi ankietę? Jak tu się robi ankietę? Ok, ankietę.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi. Nie może tak dalej być. Mówią to i owo. Nie można wszystko, co się słyszy.
Czekajcie chwilę. Chcę zrobić ankietę, tylko nie wiem jak.
Trudno być tego pewnym. Przecież wiedział o tym wcześniej.
Nie może tak być.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Nie wierzyłbym coś
Tak, sama widziałam.
Nic się nie zmieni.
Mój mąż uważa inaczej.
W końcu to była jego decyzja.
A będzie jeszcze gorzej.
Widzi i słyszy się to.
Niczego jej już nie powiem.
Wybierajcie jaką będziemy drogę. Najemnik, paladyn, cymak. Czy najemnik, strażnik, cymak ognia. Czyli no... Są mam trzy drogi.
Hej!
Trzy wybory. Każdy wybór dało coś innego, jeśli nie mylę.
My, jak uwa... Jeśli je...
Strażnik idziemy pod broń białą. Lekką. Paladyn, e, broń ciężka, jak i łuki, jak i tego. I kusę. A mag to tylko idziemy głównie magia, ale to możemy wstawić w broń białą.
Stać!
A dlaczego?
Ty tu nie...
Dlaczego?
Już pod... w mieście...
Ach, ta.
Stój! Jest!
Daję wam wybór, żebyście nie, nie, żebyście się później nie nudzili.
Zaczekaj.
Nara.
Daję wam leciutki wybór, ale lepszy to niż nic, co nie?
Po prostu za dużo gada.
Hej!
Czego chcesz?
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Jeśli...
Lepiej by było, gdyby się trzymał.
Naprawdę? U mnie...
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Chyba u niego mam zgodę.
Uważaj inaczej.
Czemu nie?
A, jestem pewien.
Powoli.
Przypro...
Powiedz mi...
Tak, jak?
Więc mam kogoś pobić, a potem wypróbować na nim zaklęcie? Ma to sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ofiara jest naprawdę wściekła. Tutaj, w dzielnicy portowej, ludzie są przyzwyczajeni do bujek. Lepiej spróbuję gdzie indziej.
Tak, masz słuszność, ale żeby kogoś rozwścieczyć, lepiej wybierz sobie jakąś samotną ofiarę. Nie ma również sensu rzucać zaklęcia na osobę, która właśnie cię atakuje. Musisz... A zatem, kiedy...
Ha! Czas! Jak? Wiesz, a wiesz, wyba i nie.
Jed... Mm.
Do, ale na, po. Roz, czło, po, po.
Ja. Teraz, teraz, teraz na parkour lekki, ciutki. W sensie tylko lekki parkour muszę zrobić, muszę parę razy po sam skoczyć, a potem na, na wejść. To będzie męczące. Bo jestem. Parkour i mamy pancerz. Eee, tylko pierwsze kasę weźmiemy, mamy armor już tu. Mamy armor, no i najsik. Teraz możemy pójść dobrze na...
Denerwuje.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Nie wierzę.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Moim zdaniem i tak nikogo nie
Hej, ty!
Czego chcę?
Chcę mieć sp- korzyst.
A co ja...
Dam ci list, potem pójdź ona. Masz.
A co ja...
Kiedy już będę miał stragan, dostaniesz ode mnie broń.
Ode mnie nikt
I to nie byle jaką.
On po prostu
A co się stanie, jeśli odmówię?
To byłoby bardzo głupie. Widzisz, ja wiem, że jesteś zbiegłym skazańcem. Jeżeli to się roz... Bystry z cie...
Jak mam go jej pod...
Pozwól, żeby pokazała ci swój to. Pamiętaj, że jestem wpływ...
Doprawdy?
Jak za...
A, a więc...
Ile koszt...
Absolutnie.
A wiel...
I...
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie...
Której wszyscy zawsze to powtarzają. Nie potrafi niczego zatrzymać. Kiedy po...
Pokaż mi.
Tak, to bardzo typowe. Ktoś musi pracować. Teraz każdy już o tym wie. Pracuję. Naprawdę, sama widziałam.
Dobra, tu mamy.
On po prostu za dużo gada. Ktoś musi pracować.
Kontrol, kontrol, o, nie tu. E, pierw muszę do e, André iść. Pierw idziemy do André. André, słuchaj, mam e, ważną sprawę. E, tamta piara ma e, list.
Sara z... Sara?
Tak, aresztują, aresztują. Wcale to nie jest fake, aresztują. No scam.
Tak, to bardzo typowe. On po prostu za dużo gada. Ktoś musi pracować.
Przejął...
Daj tą broń, co masz?
Muszę
E, topór.
To naprawdę interesujące.
Zbyt ciężkie dla mnie.
Wybierz sobie ode mnie mit, o którym wszyscy wiedzą.
Ba.
Hej, ty!
Watras. Daj mi to, daj mi to błogosławieństwo.
Tak, to naprawdę ważna wiadomość.
Od kawalo...
Kawalorn?
Polecił mi...
Widzę, że...
Dlaczegoż miałbym cię
Błogosławić, nieznajomy.
Hmm.
Tak.
Chcę zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów w dolnej części miasta.
No wiesz, no wiesz, odpalę.
Idź więc z błogosławieństwem Adanosa, mój synu.
Miotę.
Znalazłem te...
To artefakt. Jest ich kilka rodzajów. Część zawiera informacje i te mnie właśnie interesują. Czeka cię za to nagroda. Doskonale. Pierwszy.
O co ci chodzi?
Przynajmniej jeden z nas ci ufa, inaczej byś... Ale ja nic o tobie.
A co chciałbyś?
Powiedz mi, skąd?
Mam ważną wiadomość.
Co to?
Niedaleko stąd zbiera się potężna armia. Jej przywódcami są smoki, a celem podbój całego kraju.
Smoki. Mówisz o istotach, o których zwykle wspominają tylko legendy.
Widzę wetek. To ty.
Kto ci o tym powiedział?
Powiedział
Ten...
dawny...
Dobrze. Jesteś zbieg, któremu nekromanta Ksar, że a i zamierza... Brzmi to do... Dlatego muszę przyjąć.
Dostaniesz szansę na dołączenie do wodnego.
Co mu...
Przede wszystkim musisz mieć świadomość, że bierzesz na swe barki wielką odpowiedzialność. Nie przyjmuję zgód. Chcesz być jednym z nas? Udowodnij.
A konkretnie?
Każdy kandydat musi wykonać ważkie zadanie. Dopiero po tym mogę rozważyć twoją prośbę o zgodę na do...
Po...
Dużo opowie... Nawet historię o wypędzeniu z tego świata potwora znanego jako Śniąc. Nie słyszałem jednak, aby była to wyłącznie twoja zasługa, choć trochę mnie to denerwuje, ale nie mogę mieć...
Uwolniłem...
No, jeśli to naprawdę ludzie, których uwolniłeś, to nie byli tylko mag... Po całej krainie rozpanoszyli się również różnoracy bandyci, którzy zagrażają teraz obywatelom tego miasta. Zajęli już część terenów okalających miasto. Niemal nie da się bezpiecznie opuścić Khorinis.
To jak mogę cię przekonać?
Ostatnio w Khorinis dzieje się coś dziwnego. Niemal codziennie znikają kolejni mieszkańcy. Gdyby udało ci się ustalić, co się z nimi stało, miejsce w wodnym kręgu masz zapewnione. Tylko że najpierw musisz skontaktować.
Tak?
Sądzę, że to... Pomów z lord... Ależ dopuszczą, dopuszczą. Jeśli będziesz... Krąg ma swoje kontakty, czasem dość przydatne. Pomów o tym z moim zaufanym towarzyszem Laresem. Może on z...
Do której gildii?
Jedynie trzy to straż, magowie ognia i najemnicy z farmy Onara. Wybór należy do ciebie.
Tak zrobię.
A pytam mojego, hello.
Powiedz mi coś o...
Mojego.
Co nieco...
Tak? Czego się do...
Niestety.
Większość z nich... Świetnie, przyjmij w nagrodę. Chwila, jeśli wpadniesz, przekaż mu ten ornament i każ mu go oddać. Będzie wiedział, co zrobić.
Hmm. Dobra, to guys, to jak na razie, jak na razie koniec. Widzimy się później.